Kolejny raz. Czego mi było podwójnie słychać już, dobra. Kolejny raz, niestety serwer został zamknięty z powodu, że nikt nie przyszedł do godziny 13. Chyba 11. Dlatego dzisiaj od 9:30 znowu zacznie być włączony serwer. I myślę, że drugi wielki start serwera ktoś dojdzie do niego. Dobrze. Witamy was. No już. Okay. Jeszcze raz wam o wszystko pokażę. No pierwsze. Ale tu tak na wejściu bardziej uroczyste. Polecenia. Takie główne. Warp spawn, no to tepanie na spawn. Warp wioska, warp port, warp portal do netheru. A więc tak. Będzie jeszcze kolejny warp. Kolejnym warpem będzie dawanie pracy, bo tutaj nie wiem, czy jeszcze nie przyszedł. Bo to ósma. Dopiero to nie wiem. On tam będzie budował taki jakby sklep, dzięki czemu będziecie mogli na przykład 64 dirta na 3 diaksy. Albo 3 diaksy za stak żelaza. Takie te. Ja to będę ustawiał oczywiście. Bo tylko ja to chyba mogę, nie wiem, nie sprawdzałem jeszcze. Tak, kolejne mamy odbierać kity. Odbierajcie. Mamy kit. Ej, enter. I mamy tutaj tak. Kit. W tym kicie on kosztuje 5000. Ja właśnie tym sprzedażą i kupnem będziecie te kasy dostawać. Jeszcze będziemy się starać zrobić pracę, jobs, abyście mogli na przykład pracować i zarabiać. A więc tak, w tym kicie macie secik nederytowy, elytrę, fajerwerk 64, super sword, best, wydajność, ostrość 5, best sword on the server, no trochę taki jakby, jeszcze mam trochę lepszy, ale będziecie mogli go oczywiście wygrać. Ja mam ze setką, albo 255. Oczywiście diamentowy kilof i sikierka. Kolejny macie, ja tu dodałem trochę itemów, bo wcześniej było tylko to, dodałem jeszcze i mięsko. Jeszcze gracz kit. Kit gracz. Dodałem jeszcze takie coś. Więc możecie obydwa w sumie zabrać. Będę chciał jeszcze zrobić takie coś jakby za milion by go to kosztowało.
To będzie mieczyk właśnie ten nie najlepszy, tylko zbrojka 200, znaczy będzie setka ochrona i setka ostrość. Niestety nie będę też dawał tych fire aspect, bo ja raz dałem, to jak raz dałem, to potem się ktoś cały czas pali na moim prywatnym serwerze. I jeszcze tak, siadajcie na schodki, półpłytki i dywany, nakierowując prawym na nie, nakierowując na nie prawym przyciskiem. Tak jest. Klikacie prawy, raz. Dywan, raz. Półpłytki tu akurat nie mam. Płyta, a to nie półpłytki, tylko płyty. O. Pomyliłem się. Ale macie, siadacie. Ale też dodałem teraz nową funkcję. Też. Chcecie sobie siadać na drzewie? Proszę bardzo. Skośna kreska sit. Nie wiem, czy to działa już, ale... C, R, A, W, Crow. Jeszcze nie działa. To trzeba będzie porobić jeszcze. A już dopiero teraz stałem. Regenerację miałem. Z czego ja miałem regenerację? Nawet nie wiem. Jest już, jeszcze nie ma dalej. No tutaj, jak mówiłem, macie dla osoby kit, taki jakby kit dla pierwszej osoby. Zbrojka diamentowa na start jest bardzo dobrze. Totem, nederytowy miecz, łuk, fajerwerek trochę. Co tu? Jedzonka, jakbyście chcieli. Tu jest szerokie ostrze, ostrość 5, bardzo dobry mieczyk. 11 obrażeń, stół kowalski, żelazo, bardzo dużo rzeczy, jak na start. Macie też tutaj na początku kowadło, jeszcze będę robił enchant king. No teraz sobie zrobię. Nie tu. Stół, to będzie stół do zaklęć i biblioteczki. Robimy tu taki mini stół. Ups, nie tu.
Ups, tu nie, to te drewno. Masz tu na wejście i raz, i dwa, i trzy, i raz, dwa, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Taki mini stół, myślę, że będzie podwójny dla dwóch osób. I oczywiście lazuryt. To już same musicie zrobić, niestety. Dobra. I kolejna rzecz. Dużo, miałem tak, pokazać. Tutaj jest port. Będę jeszcze to dorabiał, taki ładny, będę budował. To na razie tak zrobiłem, o tak. Tutaj macie ten portal. I kiedyś ja zrobię lepsze miejsce na nie. Go. Tak. Dodałem dużo różnych pluginów. Na przykład plugin Wand. Wiecie, o co chodzi. Robicie sobie taką dziurkę i raz. Na przykład dotąd. I teraz set 0. I mamy kwadracik. Robimy tak. A nie to. Robimy. Nie, nie, nie. Tu i tu. To jest set. Co możemy? Set acha button. Undo. Możemy set diamond ore. Co? O, coś nie pykło. Undo. Robimy jeszcze raz. Raz. No skąd, gdzie tu jest? To, tutaj jest. Set dirt. Będzie dirtem, przykryjemy, nic nie będzie widać. Dirt od nowości, to jest od stworzenia świata. Tak by generował świat.
Jeszcze postawiłem parę bloków i będzie. Tak. Będziemy tak. Myślę, że zaraz znajdziemy miejsce na to, aby jak to się nazywa? Aby mieć te sklepiki i będziecie mieć, jak to jest na przykład wioska. No to wioskę. Będziecie mieć po prostu warpy. Na przykład na, jak to się nazywa? Jak się to nazywało? Do na przykład tych sklepów. Będziecie mieć do pracodawcy. Będziemy tę pracę próbować właśnie robić. Zobaczymy, robimy wiadro. Wiadro wody. No i niby zrobiłem. Co ja zrobiłem? I po śniegu? Nie, śnieg jeszcze jest. No, zrobiłem wiadro, wow. Chociaż nie zawsze mi to się udaje, dobra. No, bo już wam pokazuję to cały dzień. Time 0. Damy na 0. To jeszcze oczywiście to się wyklepie. To się wyklepie. Wiem, no, mówiłem wam w poprzednim odcinku, jesteście ciekawi, co się stało, to oglądnijcie poprzedni odcinek. Set dirt. Tak jest, dirt. Reszty już nie będę potem to zrobię. Dobra, to ja już kończę. Bo wam wszystko pokazałam. Oczywiście dla waszego w sumie bezpieczeństwa, żeby wam się nikt nie włamał na konto, mamy loginy. Loginy, tak jest, loginy. Loginy mamy. Więc ja was serdecznie żegnam i myślę, że teraz wbijecie. No, a więc pa!